Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to 564 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Na co dzień mam przyjemność prowadzić klub Pro Progressio, niesamowitą społeczność firm, które świadczą szereg usług w obszarze B2B, a to jest moja autorska audycja, w której od czasu do czasu dzielę się z Wami różnego typu ciekawostkami, wiadomościami ze świata nowoczesnych usług dla biznesu. Dzisiaj sobota, pierwszy śnieg za oknem. Nie wiem, jak u Was to wygląda, ale u mnie wstałem rano i jest biało, a jeszcze nie ma grudnia. No cóż, powinniśmy się do tego przyzwyczaić, że pogoda w listopadzie już jest właśnie śnieżno-biała i możemy czasem tego białego puchu trochę na ulicach znaleźć. No ale to nie jest podcast o pogodzie, ani tym bardziej o topniejącym śniegu, tylko o nowoczesnych usługach dla biznesu, o świecie, który nas otacza, o świecie, w którym spotykamy się z outsourcingiem, centrami usług wspólnych, na przykład tematyką prawną, HR-ową czy też nieruchomościową. No i tak będzie też i dzisiaj. Na początek krótka refleksja. Miałem okazję brać wczoraj udział w bardzo interesującym śniadaniu biznesowym zorganizowanym przez firmę Mazars. Mazars to francuska firma, która świadczy usługi outsourcingu finansowo-księgowego, kadrowo-płacowego i jeszcze do tego usługi doradcze. No i od 20 lat organizuje śniadania biznesowe. Tak, 20 lat. To było bardzo, bardzo ciekawe spotkanie, bo mogłem sobie posłuchać o tym, co przez 20 lat się działo, chociażby na tych śniadaniach, jakie tematyki były poruszane, a z drugiej strony wystąpiłem tam w roli gościa i podzieliłem się w 3-minutowym sprincie o tym, jak na przestrzeni ostatnich 20 lat zmienił się świat nowoczesnych usług dla biznesu. Było to ciekawe wyzwanie, ale 3 minuty, no cóż, można takie podsumowanie w 3 minuty zrobić. Dobra, to taka krótka refleksja na początek dzisiejszego spotkania, a wskakujemy w takim razie w stałą część, czyli podział na podcasty, na newsy i na zapowiedzi. Zacznę oczywiście od podcastów, których w tym tygodniu był całkowicie ciekawy miks. Z jednej strony były to podcasty w języku polskim, z drugiej w języku angielskim i ukazał się jeden odcinek specjalny. No ale o tym usłyszycie właśnie za chwileczkę. To zaczynamy podcasty. Poniedziałek to odcinek 562, któremu dałem tytuł MultiCowork ma już rok. Tak, minął już rok, od kiedy na polskim rynku jest realizowany projekt pod nazwą MultiCowork. Co w tym czasie się zmieniło, jakie nowe biura coworkingowe dołączyły do sieci MultiCowork i kilka innych dodatkowych informacji usłyszycie właśnie w tym odcinku.
Odcinek 563 poświęciłem omówieniu pierwszego wydania magazynu FOCUS ON Business, a konkretnie jego polskiej wersji językowej. FOCUS ON Business to nowy tytuł drukowanej prasy, którego głównym tematem zainteresowań jest sektor nowoczesnych usług dla biznesu. Magazyn ten zastąpił wydawany wcześniej przez dekadę Outsourcing and More. A skoro pierwszy numer jest już dostępny, to warto posłuchać, co zostało w nim opisane. Skoro w jednym z odcinków opowiadałem o polskiej wersji FOCUS ON Business, to warto byłoby także wspomnieć o jego anglojęzycznym odpowiedniku. I tak, w środę pojawił się 55. odcinek podcastu Good Morning BSS World. Ten podcast nagrywam w języku angielskim i to właśnie tu opowiedziałem o tym, co się znajduje na stronach pierwszego anglojęzycznego numeru FOCUS ON Business. Odcinek ten nosi tytuł HERE IT IS, the very first issue of FOCUS ON Business. W piątek ukazał się odcinek specjalny. Piątek był czarnym piątkiem i dniem, w którym na rynku oferowane są usługi i produkty z niesamowitymi zniżkami. Tak też było w Pro Progressio. Odcinka tego jednak już nie znajdziecie w swoich podcastowych aplikacjach. Był on dostępny tylko w dniu 26 listopada. Czas na newsy. W Łodzi rośnie sektor BPO SSC. Biuro Rozwoju Gospodarczego Urzędu Miasta Łodzi przeprowadziło badanie dynamiki zatrudnienia w okresie trzeciego i czwartego kwartału 2021 roku oraz planów na rok 2022 w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu w Łodzi. Jak wynika z zebranych danych, do końca roku blisko 100 działających firm w Łodzi z sektora BPO SSC wygeneruje dodatkowo 2200 nowych miejsc pracy. Na tym nie koniec. Prognozowane jest, że w 2022 roku łódzki sektor BPO SSC stworzy dodatkowe 2600 nowych miejsc pracy, co w rezultacie pozwoli na przekroczenie poziomu 31 100 zatrudnionych ogółem. Według badań firmy Voucher Cloud z roku 2020 przeciętny etatowy pracownik spędza na produktywnej pracy niespełna 3 godziny. To niezbyt efektywne podejście do wykonywania zadań. Firma BrainSHARE IT przyjrzała się temu zjawisku i przytoczyła 5 czynników, które mogą zmienić ten stan rzeczy. A są to wyższe wynagrodzenie, technologia przyspieszająca procesy, ulokowanie pracownika we właściwym miejscu, sprawienie poczucia kontroli nad działaniami i zachęcenie do dzielenia się własnymi opiniami, zmniejszenie liczby spotkań. Jak powyższe czynniki zostały rozwinięte? O tym przeczytacie w tekście Anny Moskały na stronach FOCUS ON Business.
We Wrocławiu na pierwszym z budynków Quorum zawisła już wiecha. Cavatina Holding nie zwalnia tempa przy realizacji największego na Dolnym Śląsku projektu Mixed Use. Budynek D tego kompleksu, którego oddanie do użytku planowane jest na drugi kwartał 2022 roku, osiągnął docelową wysokość. Dla przypomnienia, budynek ten zaoferuje swoim przyszłym najemcom ponad 16 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej klasy A, rozmieszczonej na 6 kondygnacjach. Standard i rozwiązania wdrażane w budynku Quorum D pozwalają jego deweloperowi, firmie Cavatina Holding, ubiegać się o międzynarodowy certyfikat BREEAM na poziomie Excellent. Wrocław to jeden z najszybciej rozwijających się rynków dla sektora nowoczesnych usług dla biznesu i takie projekty jak Quorum zdecydowanie będą uatrakcyjniały Wrocław jako lokalizację dla nowych centrów operacyjnych. Jak to jest z tymi benefitami pracowniczymi i czy rzeczywiście mogą one mieć wpływ na zatrzymanie pracownika w firmie? Na to pytanie odpowiadają przedstawiciele z firmy Dailyfruits, którzy ostatnio przeprowadzili w tym kierunku bardzo ciekawe badanie. Jak wynika z badania Firma w trendzie zdrowia i Zero Waste, za najbardziej wartościowe pracownicze aktualne uznają się benefity związane z kategorią zdrowia. Na drugim miejscu pracujący Polacy wskazują benefity związane z czasem pracy, np. skrócenie dnia pracy lub dodatkowy urlop. W komentarzu do badania Magdalena Kartasińska, dietetyk kliniczny, kierownik działu dietetycznego Dailyfruits, wspomina, że coraz więcej organizacji wprowadza kulturę prozdrowotną, która umożliwia holistyczne spojrzenie na potrzeby i zadbanie o dobrostan zarówno fizyczny, jak i psychiczny. Więcej o wynikach badania oraz o benefitach pracowniczych na stronach Focus on Business, a link w opisie do tego odcinka. No to na koniec newsów coś praktycznego. Od roku 2022 zmienia się wysokość odpisu na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych. Wzrośnie on o około 300 zł. Obowiązkowy odpis na jednego zatrudnionego w normalnych warunkach wyniesie 37,5% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, czyli 1662 zł i 97 groszy. Natomiast odpis na jednego zatrudnionego wykonującego pracę w szczególnych warunkach lub o szczególnym charakterze w rozumieniu przepisów ustawy o emeryturach pomostowych wyniesie 50% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, to jest 2217 zł i 29 groszy. Więcej informacji na ten temat udziela na stronach Focus on Business firma Grant Thornton. Czas na zapowiedzi.
29 listopada o godzinie 9 HR na szpilkach Moniki Smulewicz zaprasza na szkolenie opodatkowanie i oskładkowanie przychodów z innych źródeł w obliczu Polskiego Ładu. Szkolenie poprowadzi Samir Kajali i potrwa ono 5 godzin. Link do zapisów w opisie do tego odcinka. 30 listopada Cushman & Wakefield oraz Antal zapraszają na webinar Elastyczność specjalistów i menedżerów na rynku pracy. Podczas tego spotkania eksperci z obu firm zaprezentują wyniki swoich badań opisanych w raporcie pod tytułem Nomen omen Elastyczność specjalistów i menedżerów na rynku pracy. Od godziny 10 swoimi przemyśleniami będą się dzielić Dominika Kowalska, Jan Szulborski i Anna Trochim z Cushman & Wakefield oraz Sebastian Sala z Antal. 1 grudnia o godzinie 10 Pro Progressio wraz z Kancelarią Chudzik i Wspólnicy zaprasza wszystkich pracowników firm z klubu Pro Progressio na webinar poświęcony nowemu obliczu pracy zdalnej. Jest to wydarzenie dostępne tylko dla firm z klubu Pro Progressio. Spotkanie poprowadzi dr Iwona Więckiewicz-Szabłowska, kierownik działu obsługi prawnej w Chudzik i Wspólnicy Kancelaria Prawna, a spotkanie potrwa godzinę. 2 grudnia Positive Productivity zaprezentuje kalkulator dla menedżerów i liderów Business Services i Back Middle Office. Informacje te zostaną przekazane podczas 25-minutowego spotkania na żywo pod tytułem Zjadacze czasu 14 niewidzialnych złodziei energii. Spotkanie rozpocznie się o godzinie 15:30, a poprowadzi je Krzysztof Pimpicki, CEO Harmodesk i Positive Productivity. No i tak dobrnęliśmy do końca dzisiejszego EPT, czyli ekspresowego podsumowania tygodnia. Wchodzimy w ostatnie 2 dni listopada i w miesiąc grudzień, który, jak to zwykle bywa biznesowo, kończy nam się mniej więcej w połowie miesiąca. Jakie to ciekawe rzeczy będą nam się działy w te nadchodzące 2-3 tygodnie? No cóż, na pewno nie zabraknie interesujących tematów, którymi będę mógł się z Wami dzielić, bo na koniec roku jeszcze będzie trochę wydarzeń, trochę raportów, trochę ciekawych publikacji, które będą się nam tutaj pojawiały, a w ramach samego podcastu pojawią się już pierwsze odcinki z serii z cyklu Kim oni są. To w tych odcinkach będziecie poznawali, kim są firmy świadczące szereg różnego typu usług z obszaru usług biznesowych. No to na koniec jeszcze jedno ogłoszenie parafialne. Na rynku w tej chwili poszukiwany przez jedną z dużych firm konsultingowych jest ekspert, specjalista do spraw procesów BPO. Jeżeli jesteś konsultantem, który zna się na procesach BPO, na ich tranzycji, na tym, w jaki sposób modelować procesy i poszukujesz pracy, to daj mi znać. Mogę Cię skierować we właściwe ręce.
a w zasadzie we właściwe <laughs> drzwi i będziesz mógł podjąć się na kilka miesięcy bardzo interesującego projektu w obszarze BPO, jeżeli tylko masz na to ochotę. Ja na dzisiaj stawiam kropkę. Serdecznie dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Dziękuję również moim patronom, czyli Marzenie Sawickiej, Przemkowi Sławińskiemu, Szymonowi Kryczce i Damianowi Rucińskiemu, którzy wspierają rozwój tego podcastu na platformie patronite.pl. Jeżeli masz i Ty ochotę dołączyć do tego grona, to zapraszam. Wejdź na stronę patronite.pl, wpisz tam moje imię i nazwisko i zobaczysz, jakie progi wsparcia są dostępne. Wybierz swój właściwy i zapraszam do społeczności patronów podcastu BSS bez tajemnic. Na dzisiaj kropka. Życzę Wam udanego weekendu. Odpocznijcie trochę, spędźcie czas z rodziną, bo nowy tydzień biznesowy przyniesie nam wiele nowych, ciekawych wyzwań. Na razie, cześć!